Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam Państwa w kolejnym komentarzu narodowym na kanale Chrobry Szlak. A dzisiaj znowu jeszcze parę słów o Mercosurze, o umowie Unii Europejskiej z Mercosurem, która, jak wiemy, została, została już zatwierdzona przez stronę unijną i no, za chwilę już w Paragwaju ma nastąpić jej parafowanie przez Ursulę von der Leyen oraz pania, pana Antonio Costę. To ma już się stać siedemnastego stycznia, czyli w najbliższą sobotę w Paragwaju, w Asunción. No, proszę Państwa, przypomnijmy, bo niektórzy bardzo się cieszą, niektórzy ubolewają, a proszę Państwa, no najlepsze jest to, że ym, niby miało się dać to zablokować i w sumie była szansa, żeby to zablokować, ale może warto zacząć od tego, na czym w ogóle ta umowa polega. W dużym skrócie, znowu, bo tu trzeba by się zagłębiać naprawdę w różne szczegóły i szczególiki. Oznacza to wzajemne zniesienie ceł, ponieważ Mercosur to jest no, coś w rodzaju takiej południowoamerykańskiej wspólnoty gospodarczej, czyli taka pierwotna Unia Europejska bez tego całego nawisu politycznego. Sześć państw to jest Unia Celna, w zasadzie pięć teraz, a jeszcze jest kilka, które i praktycznie cała Ameryka Południowa to jest strefa wolnego handlu. Czym się różni strefa wolnego handlu od Unii Celnej? Otóż Unia Celna, państwa znoszą cła wobec siebie i prowadzą wspólną politykę celną wobec podmiotów zewnętrznych, a strefa wolnego handlu państwa znoszą cła wzajemnie wobec siebie, ale każde prowadzi politykę wobec podmiotów zewnętrznych osobno. Więc no, to, ten rynek jest, to, natomiast ta umowa dotyczy tylko tej Unii Celnej, ale tam jest Brazylia, tam jest Argentyna, Paragwaj, Urugwaj, była Wenezuela, jest zawieszona, więc to jest naprawdę bardzo duży rynek. I w dużym, w dużym skrócie na dziewięćdziesiąt kilka procent produktów wzajemnie Unia Europejska i Mercosur znoszą, znoszą cła. No i proszę Państwa, W zasadzie oczywiście można powiedzieć, no super, wolny handel, będziemy sobie handlować, tak, ale e, proszę Państwa, struktura gospodarki, struktura cen jest taka, że jest to tak naprawdę transakcja wymienna, mianowicie Unia Europejska otwiera się na głównie produkty rolne, głównie na żywność z Ameryki Południowej, a w zamian, no co otrzymujemy w zamian? No my to niewiele, bo e, nasz polski przemysł w dużej mierze już został zniszczony. E, pierwsza fala niszczenia to były lata dziewięćdziesiąte, potem jeszcze lata dwutysięczne, a teraz się resztki, niedobitki dorzyna cenami energii, Zielonym Ładem i tego typu rzeczami. Ale niemiecki na przykład przemysł motoryzacyjny, czy też w ogóle przemysł mechaniczny szerzej, zyskuje bardzo chłonny rynek zbytu. Więc jest to de facto umowa niemieckie samochody za południowoamerykańską żywność. Oczywiście jest przewidziany okres przejściowy, ba, są zabezpieczenia, takie jak kontyngenty na towary uznane za wrażliwe. Na przykład tu pojawia się przykład, że wołowina będzie odpowiadać maksymalnie za jeden i dwie dziesiąte procent unijnego spożycia. No i tutaj oczywiście, na przykład tutaj korzystam, jest takie opracowanie pana redaktora Piwowarczyka z najwyższego czasu, który jako chyba jeden z nielicznych na polskiej prawicy podchodzi entuzjastycznie do tej umowy. No i przecież zmiany sprawią, iż zyskają polscy producenci, którzy eksportują produkty do krajów Mercosur. Proszę mi pokazać takiego. Ale, ale proszę Państwa, no i oczywiście podnosi się, że no co, jeden procent unijnego spożycia, to jak to ma wstrząsnąć rynkiem polskim? No proszę Państwa, może, może jak najbardziej, bo w, przy innych produktach te wolumeny są inne. Po drugie, polskie rolnictwo ma się naprawdę nie najlepiej. No właśnie również dzięki polityce naszej kochanej mumii europejskiej i różnych, i różnych polityk unijnych, które wprowadzają kolejne ciężary, czy to biurokratyczne, czy też po prostu zwiększają koszty produkcji, bo przecież no, koszty energii też uderzają. Koszty energii uderzają we wszystkich, w rolników także. I tak dalej, i tak dalej.
Więc proszę Państwa, no ten, ta umowa, ta umowa no jest niebezpieczna. Tym bardziej, że no znowu mechanizmy rynkowe, proszę bardzo, o to i porozmawiajmy i o tych mechanizmach rynkowych. Co powoduje w ogóle, że ta żywność z Mercosuru jest tańsza? No proszę Państwa, powoduje na przykład to, że tam korporacje mają bardzo dużo, już abstrahując od tych wszystkich norm sanitarnych, standardów, prawda, tego, że można tam stosować różne środki ochrony roślin czy nawozy dawno wycofane w Europie, no to tam jest efekt skali, bo po prostu produkcję rolną kontrolują korporacje, trochę tak jak na Ukrainie. Na Ukrainie jest bardzo podobnie w wielu, w wielu punktach. Też mamy duże gospodarstwa, które są de facto zarządzane przez różnego rodzaju koncerny. Nie są to tak jak w Polsce jakieś małe rodzinne gospodarstwa. No oczywiście liberał powie, że to dobrze, bo to jest właśnie bardziej efektywne. No tyle, że proszę Państwa, no to oczywiście powoduje, że ta konkurencja, no, no, no polski rolnik nawet po doliczeniu kosztów transportu przez pół świata będzie miał bardzo trudno konkurować z, z tymi produktami. Tym bardziej, że no o ile jeszcze na lokalnych ryneczkach daje się sprzedawać te produkty jakoś opłacalnie, no to proszę Państwa, ceny w skupach, gdzieś, gdzie tam, że tak powiem, pośrednicy strzygą tego rolnika, no co jest problemem już. Problem z pośrednikami to, to jest stary jak świat. Kiedyś byli Rzymianie, teraz mamy różnego rodzaju zagraniczne sieci handlowe. No to te ceny w skupach są śmiesznie niskie. No i proszę Państwa, proszę Państwa, sytuacja jest oto taka, w ogóle o, ważne, ponieważ Polska eksportuje do Mercosuru osiemset trzydzieści milionów euro, a importuje dwa i pół miliarda euro. Więc proszę Państwa, no widać, kto na tym, kto na tym bardziej, bilans dla nas jest raczej mało znaczący, raczej zyskuje tutaj Mercosur. A Niemcy eksportują szesnaście miliardów euro, a importują siedem miliardów euro, czyli oni mają dodatni bilans plus dziewięć, a my jesteśmy jeden i siedem dziesiątych miliarda euro na minusie i prawdopodobnie ten, no, takie umowy mają to do siebie, że ta różnica, te, te nożyce się rozwierają. W związku z czym no, no myślę, że myślę, że tak to będzie, udało, a w, w najlepszym wypadku ta różnica się nie zmieni. No więc yy, proszę Państwa, rzeczywiście kontyngenty wydają się nieduże, te jeśli chodzi o bezcłowy import produktów rolnych, dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy ton wołowiny, dwadzieścia pięć tysięcy ton wieprzowiny, sto osiemdziesiąt tysięcy ton cukru czy sto osiemdziesiąt tysięcy ton drobiu, ale właśnie my jesteśmy jednym z największych producentów drobiu czy wieprzowiny i dostaniemy, dostaniemy najbardziej. I jeśli produkcja stanie się mniej opłacalna, czy nawet nieopłacalna w przypadku niektórych gospodarstw, no to po prostu co, co ci ludzie zrobią? No zwiną się albo, nie wiem, ograniczą to do produkcji dla siebie i najbliższej okolicy, nie będą to już duże gospodarstwa, jakoś może przeżyją. Natomiast proszę Państwa, no, biorąc pod uwagę, że nagle zaczniemy sprowadzać sobie, sobie żywność z drugiego końca świata, w razie jakiejkolwiek, nie wiem, wojny w Ameryce Południowej, przerwania łańcuchów dostaw, czy czegokolwiek, nie wiem, jakiegoś wielkiego huraganu, sztormu na Atlantyku, który spowoduje, że po prostu trzy czwarte tych statków, które będą płynęły do Europy z żywnością, się rozbije, zostanie w portach, czy cokolwiek. Różne rzeczy się mogą zdarzyć, nie przewidzimy wszystkiego. No to co to oznacza? No proszę Państwa, produkcji rolnej nie odbudowywuje się z dnia na dzień. To nie jest tak, że, nie wiem, ograniczoną produkcję można szybciutko. To w żadnym, w żadnym dziale tak nie działa, bo nawet jeśli, nie wiem, ograniczamy produkcję, dajmy na to samochodów, a nagle pojawia się zapotrzebowanie, no to linia montażowa ma jakąś tam ograniczoną wydajność i powyżej tej wydajności po prostu, po prostu nie, nie przeskoczymy. No więc, proszę Państwa, no nie da się tego, tego wyhodować tak od w, w chwilę, no bo proszę Państwa, no nie wiem, no, no, na przykład drób, no to najpierw trzeba, jeśli chcemy nagle więcej tego drobiu sprzedawać, no to trzeba, prawda, kura musi jajka wysiedzieć, muszą się wykluć pisklaczki, muszą urosnąć, to zabiera czas. I jak nagle nie ma żywności, no to musimy albo to sprowadzić z innej, z innego kierunku, albo cokolwiek. To oznacza jedno, to oznacza nagły wzrost cen. Poza tym, no, jeśli już producenci południowoamerykańscy wykończą, mówiąc kolokwialnie, europejską konkurencję, to kto im, proszę Państwa, zabroni podnieść ceny, jeśli, jeśli konkurencji już nie będzie, oni będą mogli te ceny dyktować. No więc, proszę Państwa, zresztą też a propos A propos kontrolowania chociażby tej żywności, Marcin Wroński, polityk Konfederacji, były szef Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, przypomniał, że no to będzie, to będzie fikcja, że w Polsce surowiec o niskiej jakości będzie praktycznie niewykrywalny, bo produkty nie będą badane w stu procentach, kontrole są wyrywkowe. No więc cóż, proszę Państwa, najpierw Unia wprowadza wysokie normy żywności, narzuca na producentów różnego rodzaju wymagania, a potem wpuszcza te produkty, które takich norm nie spełniają. No można by powiedzieć, co nas to obchodzi, wolny rynek sam się ureguluje. No nie, proszę Państwa, no w sytuacji, gdy mamy taką, takie, a nie inne, gdybyśmy byli organizmem niezależnym, to my byśmy negocjowali taką umowę handlową, gdybyśmy mieli rzeczywiście, gdyby Polska sama ustalała sobie normy żywnościowe, to trochę inaczej, ale tutaj, tutaj tak naprawdę te normy są pisane w Brukseli. Ale proszę Państwa, proszę Państwa, tak, jest jeszcze jedna ważna rzecz proceduralna. Bo po pierwsze, to, że, to, że w ogóle tą umowę przyjęto w tym trybie, w tym trybie w, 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 większości kwalifikowanej w Radzie Unii Europejskiej, czyli potrzebne było pięćdziesiąt pięć procent krajów reprezentujących sześćdziesiąt pięć procent ludności Unii, ponieważ podzielono tą umowę. Osobno część handlowa, osobno reszta. To nie pierwszy raz, natomiast po prostu gdyby tą umowę zatwierdzano kompleksowo, to musiałaby być jednomyślność. Ta umowa nie zostałaby przyjęta. Umowa oczywiście negocjowana od ćwierć wieku, no ale to, proszę Państwa, to jest wybieg. Po drugie, yy, złamano nawet traktaty unijne, ponieważ artykuł dwieście osiemnasty Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej stanowi, że co do zasady na zawarcie umowy międzynarodowej przez Unię Europejską konieczna jest zgoda Parlamentu Europejskiego. No, proszę Państwa, zobaczymy. Ma być to zaskarżane, ten tryb, do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Zobaczymy, co zrobi ten Trybunał. Zobaczymy, czy taka skarga w ogóle wpłynie. Ale, proszę Państwa, w Polsce no to był w ogóle dość duży cios, bo wszyscy mówili, że tak, tutaj jesteśmy przeciw, budujemy mniejszość blokującą.
No, oczywiście warto pamiętać, że jeszcze, jeszcze kilka lat temu na przykład pan minister Czaputowicz z rządu pisowskiego e, mówił, że Polska popiera zawarcie tej umowy. No inna rzecz, że wtedy jeszcze nie było, nie było tych wszystkich warunków, nie było tych zrębów, nie wiedziemy, nie wiedzieliśmy do końca na, co, na czym stoimy. Można tak to usprawiedliwiać. Ale, proszę Państwa, zaczęło się, zaczął się chocholi taniec, zaczęło się wzajemne zrzucanie odpowiedzialności między Platformą i PiS-em. Platforma stwierdziła, że to wszystko dlatego, że w ostatniej chwili wysypały się, mówiąc kolokwialnie, Włochy i Giorgia Meloni, które popa- Włochy poparły tą umowę, a to PiS miał przekonać Włochy do, do, do uczestnictwa w tej mniejszości blokującej, bo w zasadzie tych Włoch, czy w zasadzie w sumie jakiegokolwiek jednego w miarę ludnego kraju zabrakło do tego, żeby to zablokować. To nie musiały być koniecznie Włochy. Ale Włochy miały w tym najlepszy interes, natomiast no, najprawdopodobniej stało się to e, jakby e, przedmiotem takiego zakulisowego politycznego aktu między Meloni a von der Leyen. No, z drugiej strony, proszę Państwa, trudno mieć pretensje do pani Meloni, jak wszyscy zezwalają, że tu prezydent miał tu tego, a cały czas słyszymy, że politykę prowadzi rząd. No i jeśli rząd Tuska no, tak ochoczo prowadził tą politykę na rzecz mniejszości blokującej, jak, jak proszę Państwa, jego, jego szef, kiedy przecież w sierpniu podczas Rady Gabinetowej u prezydenta Nawrockiego Donald Tusk stwierdził, że nic się nie da zrobić. No to proszę Państwa, jeśli Donald Tusk mówi, że nic się nie da zrobić, no to proszę Państwa, ja podejrzewam, że gdyby, bo przecież nawet nie tylko Włochy, ale przecież Belgia się wstrzymała od głosu. Gdyby przekonać Belgię do tego, żeby była przeciw, to, to prawdopodobnie to by jeszcze kogoś tam no znaleźć, proszę Państwa, choćby współpracę wyszehradzką reanimować. Węgry były przeciw, ale Czechy i Słowacja już nie. Proszę Państwa, no myślę, że myślę, że jeśli, jeśli się zakładało, że nic się nie da zrobić, ja myślę, że gdyby Włochy na przykład nie dały się kupić, to ja bym się nie zdziwił, biorąc pod uwagę konotacje polityczne pana Tuska i jego podążanie na pasku Niemiec i generalnie rzecz biorąc, to ja bym się wcale, a wcale nie zdziwił, jeśli by nagle Polska dokonała wolty i poparła tą umowę z Mercosurem. Bo proszę Państwa, dodajmy jeszcze, że tam przyjęto na ostatniej prostej jakieś tam mechanizmy zabezpieczające. I mówiono, no jak tutaj mogła, mógł PiS i Konfederacja głosować przeciw temu chyba w Parlamencie Europejskim. A no proszę Państwa, ja wiem, że to ryzykowna gra, ale czasem trzeba grać w polityce na wa-bank. Czy Włochy mogłyby z czystym sumieniem zagłosować za Mercosurem bez tych mechanizmów zabezpieczających? No to jest pytanie, na które być może odpowiedzi nigdy nie poznamy, ale myślę, że bez tych mechanizmów byłoby trudniej. Zresztą, proszę Państwa, te mechanizmy, jak mówią sami rolnicy czy eksperci, one są iluzoryczne, ponieważ one będą uruchamiane, jeśli tam chyba w ciągu roku spadną ceny tych produktów w tych sektorach importowanych z Mercosuru. Proszę Państwa, a także, proszę Państwa, po roku zostanie wdrożona procedura, więc zanim to wszystko biurokraci przemielą, to co z tego, że zostaną wprowadzone mechanizmy ochronne, jak ci producenci europejscy po prostu padną już. Padną już i to... I wręcz może się okazać, że nagle te mechanizmy zabezpieczające w ogóle pogorszą sytuację, bo nie będzie już producentów tu na miejscu, ale jednocześnie jednocześnie mm, w, jednocześnie zostaną, nie wiem, wprowadzone, obniżone te kontyngenty, czy w ogóle zablokowane, czy wprowadzone cła, czy podwyższone cła. No i co to spowoduje? No to spowoduje podwyżkę cen. Oczywiście można powiedzieć, że to dla konsumenta lepiej, jak będzie większa dostępność towarów, większa różnorodność, bo, bo liczy się interes konsumenta. Ale jak już powiedziałem, przypomnę jeszcze raz, po pierwsze, jakość towaru, a po drugie, po wykończeniu konkurencji można ceny podnieść, yy, podnieść yy, w nieskończoność. No może nie w nieskończoność, bo wtedy może produkcja się tu odbuduje, ale, ale możemy być, że tak powiem, strzyżeni. No cóż, proszę Państwa, na razie to tyle. Zobaczymy, co dalej. Mamy, być może będzie ciąg dalszy protestów. Mieliśmy wylanie gnojówki pod domem ministra rolnictwa. P S L się strasznie wzburzył i to potępia. Ja przypomnę, kilka lat temu, kiedy pod domami posłów PiSu działacz P S L u wylewał gnojówkę, to to była dobra, uśmiechnięta gnojówka. Teraz pod domem ministra Krajewskiego to już jest zła, śmierdząca gnojówka. No myślę, że gnojówka, niezależnie od tego, kto ją wylewa i gdzie, śmierdzi tak samo.
Natomiast, proszę Państwa, bardzo śmieszne jest, kiedy politycy PiSu i P S L-u przerzucają się hasłami zdrajca polskiej wsi, bo ja przypomnę, może i PiS nie... Po, gdy, nie, gdy był PiS, były rządy PiSu, nie było tematu tej umowy z Mercosurem, ona nie zbliżała się ku końcowi, te negocjacje, ale no, PiS potraktował rolników chociażby Zielonym Ładem, przypominamy, to jest program rolny PiSu, tak mówił, tak mówili politycy prominentni tej partii. PiS poszczuł rolników piątką dla zwierząt, więc no mm, byłoby to nawet zabawne, gdyby nie to, że to na serio. I to może tyle. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli się podobało, to proszę o kciuki w górę, subskrypcję, komentarze, wsparcie kanału. Dane są w opisie. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.